Za mną znajduje się kamienica, która nazywa się Trzy Siostry. Została ona zbudowana pod koniec XIV wieku i przebudowana w wieku XV. Jest to przykład późnogotyckiej budowy. Znajduje się przy baszcie zwanej Grubą Gośką. Można tu zobaczyć tablicę poświęconą Za mną możecie Państwo zobaczyć basztę o nazwie Gruba Gośka. Została zbudowana w XIV wieku i pełniła dosyć ważną funkcję. Łączyła teren portowy z terenem centrum miasta. Co ciekawe, przy tej baszcie znajduje się tablica poświęcona okrętowi podwodnemu Orzeł, który został tutaj internowany w roku 1939 we wrześniu i pomimo iż usunięto z niego przyrządy nawigacyjne, uciekł stąd aż do Anglii. W baszcie tej znajduje się Muzeum Morskie, aczkolwiek teraz jest zamknięte. Otwarte dopiero będzie od listopada. Obecnie jest rok 2019. Za mną znajduje się pozostałości kościoła Świętej Katarzyny, zbudowanego w drugiej połowie wieku XIII, który niestety spłonął na początku wieku XVI i popadł w ruiny. Kościół był fundacją klasztoru Dominikanów. Pozostałością kościoła Świętej Katarzyny jest także pasaż, który znajduje się obok kościoła, który funkcjonował w przeszłości. Pasaż Świętej Katarzyny, <clears throat> wzdłuż którego znajduje się wiele różnych sklepów z pamiątkami, a także restauracji.
Za mną znajduje się sobór imienia Aleksandra Newskiego. Został on zbudowany w roku 1900, czyli w czasie, kiedy teren Estonii był zajęty przez carską Rosję. Po II wojnie światowej pojawiły się plany, aby z tego soboru ten sobór przerobić na planetarium, aczkolwiek z braku pieniędzy <clears throat> nie doszło do tego. Warto wiedzieć, kim był Aleksander Newski. Był on <clears throat> księciem Nowgrodu Wielkiego, który w XIII wieku powstrzymał m.in. najazdy Szwedów i <clears throat> Krzyżaków. <clears throat> W tym okresie miała miejsce dosyć ważna bitwa na jeziorze Pejpus, tak zwana bitwa na lodzie, kiedy to doszło do starcia pomiędzy wojskami krzyżackimi a wojskami Rusi. Podczas tej bitwy wojska krzyżackie <clears throat> to znaczy pod wojskami krzyżackimi załamał się lód, w wyniku czego wielu z nich zginęło. Była to bitwa wygrana przez Aleksandra Newskiego. W ogóle w Rosji, czy w ogóle w wielu krajach, <clears throat> gdzie panuje religia prawosławna, można spotkać wiele różnych soborów pod jego imieniem. Kiedy Estonia odzyskała niepodległość, czy w sumie uzyskała po raz pierwszy po I wojnie światowej, pojawiły się <clears throat> plany, aby zniszczyć tą cerkiew jako symbol <clears throat> Rosji. Na szczęście nie doszło do tego. Jak widać, świątynia jest bardzo piękna. W ogóle takie instagramowe foto można tutaj zrobić. Stare miasto w Tallinie podzielone jest na miasto dolne i miasto górne. W przeszłości w mieście dolnym zamieszkali głównie rzemieślnicy i handlowcy, natomiast w mieście górnym ludność bogata, tak zwani nobleman. <clears throat> Miasto górne jest zwane Toompea. Znajduje się tu m.in. Riigikogu. Jest to parlament estoński. To miejsce już od 800 lat jest siedzibą różnych instytucji, którzy rządzą tym terenem. W XIII wieku Duńczycy zbudowali tutaj <clears throat> zamek. Następnie teren ten został przyjęty przez zakon kawalerów mieczowych. Z kolei po nich znowu <clears throat> nastąpiły rządy Duńczyków, następnie Szwedów. Zamek ten na krótko w 1561 roku na 2 miesiące został przyjęty przez Polaków.
Za mną znajduje się tak zwana wieża Hermana, na szczycie której powiewa estońska flaga. Dla Estończyków jest to dosyć ważne miejsce. W ogóle <clears throat> flaga jest <clears throat> wznoszona na maszt razem ze wschodem słońca w rytm hymnu estońskiego. Z kolei flaga jest ściągana <clears throat> wraz z zachodem słońca, także w rytm hymnu estońskiego. Jest to miejsce symboliczne, ponieważ w zależności jaka flaga powiewa na tej wieży, to ten kraj rządzi Estonią. W ogóle flaga Estonii pierwotnie była symbolem studentów, bodajże w XVII-XVIII wieku. Symbolizuje ona, kolor niebieski symbolizuje niebo i morze, kolor czarny symbolizuje ziemię, a także, można powiedzieć, pewne trudności, jakie przeżywał kraj w przeszłości. Z kolei kolor biały symbolizuje freedom, wolność.